Nie rozumiesz angielskiego. Co robić? Spokojnie, powodów może być parę i można je rozwiązać. A więc przede wszystkim powód pierwszy, dlaczego nie rozumiesz w języku angielskim, to Twój poziom. Jeżeli Twój poziom jest początkujący, jeżeli jest on tak do poziomu B jeden, to naprawdę jest to naturalne, że masz problemy ze zrozumieniem w języku angielskim i musisz po prostu pracować nad językiem, aby go rozwijać dalej. Z czasem będzie lepiej, ale naprawdę początkujące osoby mają zawsze problem ze zrozumieniem i jest to całkiem naturalne. Drugi powód to niewystarczające słuchanie i niewystarczający kontakt z językiem angielskim. Jeżeli jesteś trochę wyżej i nadal masz problemy ze zrozumieniem, to widocznie brak Ci kontaktu naturalnego z językiem angielskim. Lekcje lekcjami już przy poziomie B jeden, czyli komunikatywnym poziomie, lekcje lekcją i to jest naprawdę bardzo potrzebne również na tym poziomie, ale potrzebny Ci jest dodatkowy kontakt z językiem. Ten kontakt możesz mieć na przykład przez darmowe wymiany językowe z kimś, kto chce się uczyć polskiego lub innego języka, który znasz. Warto znaleźć sobie takie osoby i warto ćwiczyć z tymi osobami przynajmniej raz w miesiącu. Trzeci powód to powód, z którego nie wszyscy zdają sobie sprawę. Może być to coś takiego jak dysleksja lub problemy ze słuchem lub nawet A D H D. Także warto sobie jeszcze sprawdzić dodatkowo takie rzeczy, jeżeli naprawdę Twój problem mimo wzrastającego poziomu pozostaje. Moja porada jest taka. Jeżeli jesteś osobą początkującą, daj sobie czas, pracuj systematycznie i nie przestawaj. Będzie lepiej. Jeżeli jesteś na wyższym poziomie i masz problemy ze zrozumieniem, to warto zainwestować czas w kontakt z językiem poza lekcjami i warto też przebadać pewne rzeczy. A jeżeli masz trochę czasu w tym miesiącu i chcesz ćwiczyć sobie słuchanie i mówienie, to zapraszam Cię na Mini Bootcamp, który zaczyna się dwudziestego piątego sierpnia i jest to interaktywny, taki krótki, siedmiodniowy kurs konwersacji online, który przełamuje bariery i sprawia, że poczujesz się zu-, naprawdę super z językiem angielskim. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie, wszystkie szczegóły zostawiam w opisie tego wideo. I śledź po więcej angielskiego.